Dobra, druga część. Tutaj są Mikusie piłkarze. Ronaldo, De Bruyne, Modric. Moje Jeleni, Messi, Polak, Rodak. Ustawiamy. Zostali dość ciekawi piłkarze. cztery na sześć. Szybko, dawaj, ustaw piłkę, szybko.
Moja kolej teraz.
A może jest zerwane, bo to był Ronaldo. Jestem obrażony.
Hu, kur.
Moja kolej. A kogo ty teraz? Bramkarza, obrońcę, kogo?
Ja chętny jestem do bramkarza, nie?
Ja też. Obrońcę już mam, więc bramkarz lub Neymar. <laughs> Może jak masz dwóch bramkarzy? Jest!
O!
No. I Ramos, no. A obrońcę już mam, no.
Ramos! Twój kochany Ramosik. Janosik.
A coś czuję, że będę już sześć kart. Bo nie możemy się wymienić. To będzie więcej. Dawaj, jeszcze jeden strzał. Dobra, jak wziąłem Ramosa, to jaki bramkarz to? <laughs> Podpowiedź. Jeden Neymar, dwóch bramkarzy. No nie, pod bramkarzem.
Oj.
Ale emocje.
Chodź.
<laughs>
Mega emocje, nie?
Bo jak on trafi środek, to może. Bo tam jest ale chyba.
<laughs>
Szybko, sprintem, dawaj! Co ty jesteś?
Myślałem, że ty nie biegniesz po to sprintem.
Biegam zawsze. Odglądnijmy, co to za piłkarz. Nie no. Zachowamy tajemnicy. My nawet tego nie wiemy. Wiemy dwóch bramkarzy i Neymar, no. <laughs> Tyle wiemy.
I Nermar, no. Nermar.
Neymar, Neymar.
Nermar. Ne Neymar. Cyk! No i trochę wyżej.
Byście zauważyli? W tym drafcie najwięcej to wygląda tak, że z Barcelony, z Bayernu i z Juventusu jest po dwóch piłkarzy. No nie pod tym!
Nie wiem, ty mnie napędziłeś na ten środek. Ja teraz strzelam w środek, ty to ustawiałeś.
No kurde, ta karta już lata, kurde, jak baba. Ej, zawsze się ustawia tą stroną, gdzie nie jest napisane.
Au. Wiki przejął kamerę. Chyba, że trafię.
A, ja.
Dobra.
Nie nagrało się! <laughs>
Dobra, dobra. Trafię.
Kurde, no!
Co to jest?
<laughs> No, ja. No ale nie za tysiąc punktów, no panie, no.
Neuer! No to sto.
Nie, no ostatecznie!
To napisałeś tysiąc.
No on jest dwa zero, będzie dziesięć, no. Tysiąc...
Ile?
dziesięć, nie no, dam ci... Za Neuera w FIFA ma osiemdziesiąt dziewięć, da, dam ci. Za to, że go trafiłeś i za wykonanie strzału dam ci dziewięćdziesiąt cztery.
No, gdybyś ty trafił, to by było od razu tysiąc.
Nie no, no. To jest chyba przesada. Neuer to bramka, czy idzie tam?
Raz, dwa, trzy, cztery.
Linia obrony. A ja nie mam bramkarza, ej, dawaj.
Dobra. Za drugim razem go trafiłem. O, mam nadzieję, że wszyscy mi dopingują, a nie jemu.
Jest, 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 jest.
Trafił. Teraz ostatni. Ter Stegen. dziewięćdziesiąt jeden. A mój ma...
Mój ma dziewięćdziesiąt cztery, ale...
Mój ma dziewięćdziesiąt cztery.
No, to jest dobry skład. Tutaj jeszcze Neymara brakuje.
No ja sobie wezmę, przyjmę Neymara, wiesz?
A jeszcze jeden strzał. No wiem, bo ja już mam pięć kart, a ty masz cztery.
No to powinno być po pięć, wiesz?
No tak, ale później cię przekupię. Za kompletną kartę. Kurde.
Kurde!
Może jeszcze tego naj...
Moja kolej! Dawaj Neymarka, moja nóżko. Strzelisz.
Kurde, zła stronę. A jak jestem w środek, to akurat w środek trafię.
No wiadomo, gdzie jest Neymar. Niestety.
Neymar odpycha piłkę swoją mocą.
<laughs> To prawda. I nawet się przegibnął, żeby nie...
No przecież ja bym to trafił!
Weź se.
Siema. Witajcie.
To zobaczył, że trzeba się posłać na operację plastyczną.
<laughs>
Kurde.
Ojcz.
A ja już mam dobry team, jakby tam jeszcze...
Ja też mam dobry team, wiesz?
Wiem. Tylko nie masz do tego obrońcy, więc jak strzelę Neymar, to będę ci musiał przekupić na Chielliniego.
<laughs> Nie przekupisz mnie.
A ty? No to będziesz miał czterech piłkarzy. I będzie praktycznie walkover, bo to jest dziewięćdziesiąt prawie punktów ten Chiellini, no.
Moja kolej.
Jeszcze jeden.
Nie, nie no.
Nie, jeszcze jeden.
No nie.
Serio, jeszcze jeden.
Nie, nie no.
Jeszcze jeden.
Piszcie w komentarzach oszust. Chyba że serio ma rację.
Było blisko. No może, może było widać, że trafił. Neymar. Miałem mu dać milion, bo
O nie.
coś nikt go nie trafia. Dawaj, poleć.
Why? Why?
Neymar P S G. To Neymar jest P S G.
Neymar idzie do mnie.
Neymar P S G.
Marek nie lubi.
Neymar P S G.
Co ty tam gadasz? Jakieś pozy robię.
Jakby co? Ja go przekupię.
Wow.
Chodź, zrobię taki układzik, że ja ci daję Chielliniego, ty mi dajesz Neuera i ja ci jeszcze daję Ter Stegena. Jeśli nie trafisz Neuera, na, znaczy tego, Neymara. Sprawdzę po... Pry.
Nie zgadzam się na zmianę. Nie zgadzam się. Nie zgadzam się.
No jak trafi Neymar, to walkover przegrana. Sobie tak. No tam stał Neuer, no.
<laughs> Już zbity. Mój Neuer.
Zrobiony? Nie. Nie będę się przechwalał.
Mogłeś dać Maradonę.
Faktycznie. A już nie żyję. Hołd. Kurde no!
Moja kolej! Moja kolej!
Tylko ty zawsze poza bramkę strzelasz.
Dobra, tam nie miał.
To jest bez sensu. To jest bez sensu. Strzelanie do jakichś kurde kart obsikanych po książeczkę tę.
Pyk, pyk, pyk. Jak Tamagotchi, tylko pyk, pyk. Sponsorem tego programu jest Kijosz. Producent kij na wysokim poziomie.
<laughs> Co ty tam za głupoty pleciesz?
No! I karciarz. Producent kart.
Twój... Ty.
Teraz jak trafię, to hołd dla karciarza.
Siadam sobie.
Poświęcił dwadzieścia groszy na kolorową kartę. Zamiast na białą.
Wiadomo.
Jo?
Nie.
Serio?
Nie.
Bo trafiłem super, no.
Słupek.
Poruszała, nie? Można było tak...
Słupek, słupek.
Jakby, jakby ciebie to nie było, to bym tak zmontował, że na easy było widać.
Słupek. <laughs> No, no. Ciekawe, kto by ci kamerę trzymał.
Czuję, że go nie trafimy.
Nie trafiłeś. La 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 la.
Cio, cio, cio.
Nie no, stąd nie będzie się liczyć, nie? Bierz. No weź, to nie chwytaj tego jakbyś.
No szybko, bo leziesz jak kurde, jak sierota.
<laughs> Wiesz, co to sierota?
Tak.
Co to?
Ty.
No powiedz kto? Co to, co to znaczy być sierotą?
Ha.
No widzisz, już nie wiesz, co to znaczy być sierotą.
Byłeś nienormalnym człowiekiem.
No.
Przybliżę na zooma. Zoomek.
Chodź.
O kurde, zoomowałem się.
Ty tam lepiej nic nie klikaj, nie?
O co chodzi? Leziesz tu, kurde.
Jest siła, jest moc. Pompa!
Lepiej nie pompuj, tylko.
Ty się nie pompuj.
Dawaj, szybko przejmij kamerę.
Nie no, jeszcze jeden.
Nie no, już strzelałeś.
A. <laughs> Ja mam zaniki. Ja mam zaniki.